Cześć ziomeczki, witam wszystkich na tym kanale, tu Kejran15. To będzie odcinek mocno informacyjny, bo opowiem, co będzie się działo na tym kanale, co będę nagrywał, co skłoniło mnie do założenia kanału i wiele innych. Do założenia kanału skłoniło mnie to, że to, co widzicie teraz na obrazie, grę Raid Shadow Legends, widziałem w <clears throat> filmów w polskim języku bardzo mało. A więc pomyślałem, że nagram trochę odcinków z tej gry. Komentarze będę czytał, może zastosuję to, co w nich piszecie. Na pewno będę dobre komentarze serduszkował. Na hejt, jak chcecie ludzie, to hejtujcie, mi to tak naprawdę nie zważam na to. Pojawi się tu wiele innych gier, to będzie właśnie taki kanał typowo gamingowy. Dobrze, nie mam nic więcej do powiedzenia, więc cześć, trzymajcie się. Cześć ziomeczki, witam wszystkich na tym kanale, tu Kejran15. To będzie odcinek mocno informacyjny, bo opowiem, co będzie się działo na tym kanale, co będę nagrywał, co skłoniło mnie do założenia kanału i wiele innych. Do założenia kanału skłoniło mnie to, że to, co widzicie teraz na obrazie, grę Raid Shadow Legends, widziałem w <clears throat> filmów w polskim języku bardzo mało. A więc pomyślałem, że nagram trochę odcinków z tej gry. Komentarze będę czytał, może zastosuję to, co w nich piszecie. Na pewno będę dobre komentarze serduszkował. Na hejt, jak chcecie ludzie, to hejtujcie, mi to tak naprawdę nie zważam na to. Pojawi się tu wiele innych gier, to będzie właśnie taki kanał typowo gamingowy. Dobrze, nie mam nic więcej do powiedzenia, więc cześć, trzymajcie się.